4 lata temu, kiedy wygraliśmy wybory jako prawica. Zadałem posłowi z PiSu, mieszka na Suwałkach, dlaczego nie pozamykaliście od razu wszystkich platfusów? Dlaczego żeście nie pozamykali? Jeżeli pan mi tego nie będzie umiał odpowiedzieć, to ja wam powiem dlaczego. Dobrze? Takie jest moje pytanie.
Wiecie Państwo, bo to jest tak, że wiecie Państwo, to jest tak, że przecież ja nie jestem zwolennikiem zamykania kogokolwiek, bo to jest tak, ja wiem, ale jakby my chcemy, <laughs> zawsze mieliśmy aspiracje do tego, żeby być lepszymi, chociaż nie jesteśmy idealni. I tylko problem tylko polega na tym, że to nie chodzi o to, żeby zamykać całą partię, czy żeby zamykać posłów i tak dalej, tylko chodzi o to, że tam, gdzie znaleźliśmy duże przekręty, a takich trochę naprawdę, proszę Państwa, było, to problem polega na tym, że od początku wiedzieliśmy, to przypadkowo Neumann się nagrał. Co powiedział tam w nagraniu ten przewodniczący były klubu Platformy? Że sądy są, chcę Państwu powiedzieć, już powiem panu, tylko już panu powiem, tylko on powiedział, że nagranie, nie wiedział, że kolega go nagrywa i powiedział, że no sądy są nasze, tak w uproszczeniu, sądy są nasze, nic nam nie zrobią, będą prowadzić sprawę i tak dalej, nic nam nie zrobią. Tu się nie... I dlatego my prowadziliśmy, próbowaliśmy, wiedzieliśmy, że żeby się to stało, to trzeba przeprowadzić zmianę w sądach. Dlatego, że nasze sądy od czasów PRL-u nie przeszły żadnej zmiany. Ci sędziowie, którzy z czasów komunistycznych przeszli suchą, suchą stopą, a potem ci, którzy przeszli suchą stopą, wprowadzali następnych. I dlatego to sądownictwo jest takie zdeprawowane. Oczywiście są pozytywne przypadki, ale niestety jest tak zdeprawowane, że my jak trafimy pod sądy, nie mamy tam żadnych szans, nawet jakby sprawa dotyczyła tego, czy jesteśmy dzisiaj w Łapach, czy w Miami. No to są sędziowie, którzy powiedzą, że w Miami. No po prostu niestety tak to w tej chwili wygląda. I nie mamy żadnych szans. Znaczy dla nas jedyne co to jest sprawa Sławomira Nowaka. No to do dzisiaj nikt nie jest w stanie tego osądzić. Zmieniają się sędziowie, kombinują, coś tam, coś tam. No tak samo jak w sprawie Kiszczaka kiedyś też to nie dało się tego osądzić. No to jest dokładnie ta sama zabawa. Dlatego, proszę Państwa, dlatego tak, znaczy to ma pan rację w tej sprawie. I dlatego tak ważne dla nas było to, żeby przeprowadzić reformę sądownictwa. Dlaczego została zablokowana? Państwo wiecie, nie będę tego przypominał, bo to już w tej chwili nie ma żadnego sensu. Natomiast proszę Państwa, w związku z tym, ale teraz oni już tak po prostu złamali radykalnie, znaczy tak radykalnie połamali zasady. To jest zamach na ustrój, to co oni zrobili. To co oni robią, to jest zamach na ustrój. To jest oczywiste. I to jest oczywiste, że oni muszą za to odpowiedzieć. Natomiast, proszę Państwa, to jest, kiedy to zależy od państwa, <laughs> że tak powiem, proszę Państwa. Kto ich wybrał? No właśnie. <laughs> Ja nie. Ja tylko chcę powiedzieć, że ja na Tuska nie głosowałem. <laughs> Tak.
Kolejne pytanie, proszę tutaj, tak?
I przepraszam, bo ja nie słyszę te po kolei, po kolei.
Prosimy do mikrofonu.
Leszek Tołoczko. Panie europośle, dlaczego oni umieli rozliczyć pana z CBA Kamińskiego i Wąsika i z Sejmu potrafili wziąć i skuć i powieść? Ale czego wy nie mogliście przez 8 lat?
Nawet z Pałacu Prezydenckiego. Natomiast z Pałacu Prezydenckiego to panu już odpowiadam.
No mówię.
Po pierwsze chcę powiedzieć państwu tak, że po pierwsze z tego powodu, który państwu mówiłem, że wielu z nich jednak otrzymało zarzuty, nawet akty oskarżenia, tak jak Grodzki, tylko problem polega na tym, że chronili się tymi immunitetami przez całą kadencję. W przypadku Grodzkiego to jest akurat wyjątkowy przypadek, dlatego że on 250 osób <laughs> zeznało, że żąda łapówki w zamian za przeprowadzenie zabiegu lekarskiego. 250 osób. To jest, ja w Europie nie znam takiego przypadku. Potwierdziło zeznaniami pod przysięgą, podpisało i tak dalej. I Bodnar to skręca. Nie? Tutaj księdza to wsadza, a to skręca. Taką sprawę skręca. I wiecie państwo, dzieje się tak, dlaczego się tak dzieje, że takie bezprawie jest możliwe? Dzieje się tak po pierwsze dlatego, że sądy. Po drugie, jak pan mnie pyta, dlaczego myśmy nie zrobili tak jak oni, że wpadliśmy do Pałacu Prezydenckiego czy gdzieś nie zabraliśmy ich, no dlatego, że my tak nigdy nie będziemy robić, bo jesteśmy inni. Ja panu chcę powiedzieć, że jesteśmy inni i dlatego też jestem po tej stronie, dlatego, że ja nawet jak widziałem złodziejstwo pod tytułem reprywatyzacja, gdzie na pewno, wiecie państwo, no miałbym duże pozwolenie na to, żeby używać siły. Na pewno w tej sprawie, gdzie naprawdę było złodziejstwo na ogromną skalę, to ja wielokrotnie miałem wyrok sądu, jeden, drugi, trzeci, robiłem, 17 razy musiałem zmieniać ustawę, no bo dlatego, że ja przestrzegałem zasad prawa, no tak wygląda demokratyczne prawo. Chcę coś zmienić, muszę ustawę, podpis prezydenta, starać się zmieniać. Tutaj jest jakaś blokada, jakiś ten, zmieniałem i tak dalej. No po prostu robiłem wszystko zgodnie z zasadami demokratycznego państwa. Rzeczywiście do głowy mi nie przyszło, żeby się tym wszystkim nie przejmować i po prostu ich wszystkich zabrać, po prostu pozamykać. No wie pan, no przestrzegałem zasad, bo taka jest demokracja. Czasem to trwa dłużej i tak dalej. No ale czy ja jestem z tego tytułu gorszy? No to raczej nie, no <laughs> raczej nie.